Cześć, witajcie, zapraszam do następnego odcinka z kolejnego tygodnia. Dzisiaj mamy piątek siedemnasty. I tak, dzisiaj z rana byłem u barbera, jak widać. I ogólnie tak jak patrzę z przodu, to nie ma takiej rewelacji, ale jak, yy, w sensie, jak mam ułożone i mam takie messy, to jest fajnie, ale jak mi się tak zrobiło, to już mi się nie podoba. Ym, I nie wiem, czy bym się nie zrobił następnym razem na, na buzzcut, ym, bo czemu nie? Yy, I, I co mogę powiedzieć? Potem po barberze wróciłem do domu yy, i robiłem sobie złożenie. Tak robiłem je z cztery i pół godziny. Zrobiłem je, zadowolony. Siadam, wyłączyłem program, włączyłem, patrzę, rozwaliło się, muszę na nowo zrobić. Wyłączyłem program, włączyłem program, znowu się rozwaliło, bo chciałem już robi-, zacząć robić, yy, rysunek. No i się poddałem po prostu. Po prostu jednego dnia muszę usiąść i tak faktycznie posiedzieć nad tym, tak żeby to skończyć od razu, bo to po prostu się rozwala. Nie wiem dlaczego, program jest cudowny. No i w sumie zrobiłem sobie obiad, jakiś makaron z warzywami. Mm. No ogólnie siedzę w domu, bo chory jestem. Nie widać po mnie, ale chory jestem. Musicie mi na słowo uwierzyć. Eee, I co? I zrobiłem na przykład właśnie tam cztery, w sensie dwa wydruki muszą być, jeden wydruk zrobiłem, drugi chcę zrobić. Tylko no mówię, muszę wszystko od razu zrobić, a mi strasznie program nie współpracuje. Mm. I potem właśnie wieczorkiem zjadłem sobie jakąś jogurt z truskawkami i sobie z mamą rozmawiałem. I w sumie tyle z dzisiejszego dnia. Właśnie zac- chciałem zacząć montaż. Patrzę, która jest godzina, już mam takie o kurde. Więc bo jest dwudziesta pierwsza czterdzieści, a już jasno jest jeszcze na, na, na dworze. No, może trochę zmontuję, przygotuję sobie pliki, pójdę się umyć i, i w sumie tyle. Trzymajcie się, buźka. Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj mm, dwudziesty, ale jest w pół do pierwszej. I dopiero, w sensie zaraz idę spać i wstaję za pięć godzin, więc jest rewelacja. W każdym razie chciałem nagrać odnośnie dwóch poprzednich dni. Otóż tak, w sobotę, czyli można powiedzieć tak naprawdę wczoraj, bo mi się wydaje, że nie nagrywałem nic. Mm, to byłem sobie w domu i się uczyłem na wejściówkę, którą mam Tak naprawdę dzisiaj. Ale coś tam sprawozdanie też napisałem, coś się okazało, że zły punkt napisałem i musiałem jeszcze raz pisać. Coś innego, czego nie miałem pojęcia jak napisać. A coś tam wodę lałem po prostu w tym sprawozdaniu. Eee, I co? No i ogólnie siedziałem w domu i robiłem P Z-kę. I siedziałem w domu. I tyle. I teraz y, dzisiaj, no to z rana wstałem, spakowałem się. Mm, w kościele nie byłem, bo myśleliśmy, że będą tłumy. No i potem po prostu pojechali, pojechałem do kuzynki na, na imprezę. I w sumie tak wczoraj mnie naszło, żeby posłuchać sobie całości płyt The Neighbourhood. I sobie przesłuchałem i mi się mega podobają co niektóre piosenki. No, no ale mega mi się podoba. Ma swój klimacik. I tyle. Mm, tak, poza tym to jestem wstępnie spakowany na jutro. No, no a tak jeszcze odnośnie tej imprezy to rodzina jak rodzina. No, no co, no. Ja siedziałem raczej z boku i dopiero pod koniec z wujkiem ze Szkocji pogadałem. A tak to siedziałem raczej cicho i jakieś zdjęcia, mnóstwo zdjęć było, jakieś filmiki i tak dalej. I tyle, jakby, no, no nie wypowiem się więcej. Jakoś dzisiaj strasznie zamulony jestem. No i potem wsiadłem do pociągu, obejrzałem sobie film, gdzie główną rolę grał Ryan Reynolds, więc film był oczywiście zajebisty. I zmontowałem film w pociągu. No i właśnie jak wychodziłem, to zaczynałem uploadować, w sensie uploadować, yy, renderować film. Mówię, nie, to się nie opłaca, to wrócę do domu i to po prostu skończę. Zostawiłem laptopa, wyrenderowało się, wstawiłem, zrobiłem miniaturkę. Jeszcze właśnie to, dosłownie, nie wiem, z godziny temu robiłem sprawko i jestem bez sił. Jeszcze musiałem się ogarnąć, samemu się wykąpać, bo nie wyobrażam sobie w takim stanie iść jutro na uczelnię, chociaż i tak z rana mam W F, więc nie, dość mam. Ewidentnie mam dość. Witajcie, dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego maj, godzina dwudziesta pierwsza. I co mogę powiedzieć? Mm, otóż dzisiejszy dzień, tak, spałem pięć godzin, wstałem, byłem w miarę przygotowany na dzisiaj, na uczelnię, więc spoko. E, jeszcze z rana lek brałem, mm, więc na W F-ie trochę mniej biegałem, no nie chciałem się jakoś przemęczyć.
E, No ale ogólnie W F był spoko, tylko jeden gościu cały czas po prostu gra tak chamsko. Naprawdę mogą mu dzisiaj zęby wybić, dosłownie piłka była tak na wysokości kolana, ja podniosłem nogę, żeby ją za siebie wybić, a ten gościu głowa w dół i po prostu ją jakby do ziemi zgrał głową. No i jak, jak, jak widziałem to w ostatniej chwili trochę odpuściłem, bo chciałem mocniej trochę wybić. No i go zobaczyłem tak kątem oka, to, to trochę odpuściłem, żeby mu się nic nie stało. A on co zrobił? On po prostu poleciał do, na naszą bramkę i ka- każdy u nas odpuścił, bo myśleliśmy, że jakiś faul, nie wiem, coś. Yy, WF-ista powiedział tylko, żebyśmy ostrożnie grali, a ten gościu zero w głowie, byle, byle nie wiem, no strasznie chamsko gra, no trzy, trzy razy dzisiaj mi tak perfidnie na stopę stanął. No i, i jak się wkurzyłem, to faktycznie zacząłem za nim biegać i no i mnie sfaulował przed polem karnym, ale też tak kuźwa chamsko, po prostu kopniaka mi sprzedał w nogę trzy razy. Się wywaliłem, a gościu wcale dobry nie jest, on po prostu kopie ludzi po nogach i coś, co mnie strasznie wkurza, no bo ja tam chodzę grać for fun, a nie kurde jakieś mistrzostwa nie wiadomo czego. Nie wiem. No, a poza tym, no potem byłem na uczelni, miałem mechanikę, to jakieś tam zadania robiliśmy. Mieliśmy materiał konstrukcyjny, to mieliśmy o ścinaniu, co jest dosyć, dosyć ciekawe doświadczenie, to mi się podoba, mam za sobą próbki, mm, więc to ciekawa sprawa. Eee... No i miałem jeszcze analizę i byłem przy tablicy, bo musiałem iść do tablicy, no bo brała nas po prostu. Ale tak, na po... nie, strasznie już wtedy byłem zmulony, zmęczony przez to, że spałem tylko tyle kawy z rana nie, nie wypiłem, tylko herbatę miętową, bo mnie brzuch bolał, więc no wiecie jak to jest, no, no po prostu nie wiedziałem, co się dzieje. Chociaż na mechanice i na materiałach byłem w miarę taki przytomny, o dziwo. Tak, yy, i wróciłem do domu. W sensie jak wracałem po uczelni, to poszedłem sobie jeszcze do baru pod, tutaj u nas na osiedlu. Kupiłem sobie obiad i kupiłem sobie zupę pomidorową i zapomniałem, że ona jest strasznie słodka. Ja wolę taką po prostu pomidorową, gdzie, no, która nie jest słodka przede wszystkim. No i kupiłem sobie jeszcze ryż i do tego kurczaka grillowanego. Tam trzy dyszki zapłaciłem. Dobre w sumie. W sensie dobre, po prostu dobre. Chociaż mam wrażenie, że ja sam ryż robię lepszy.
I strasznie się tym najadłem, pomimo tego, że jakoś dużo nie jadłem w ciągu dnia. I potem e, dosłownie zjadłem to, położyłem się na łóżko, piętnastominutową drzemkę sobie zrobiłem, byłem tak wykończony. No i potem wstałem, poszedłem do Biedry. <clears throat> Dobra, haul za- zakupowy. Pierwszy idzie. Tortilla wieloziarnista. Teraz tak, nie chce mi się tego wyciągać, ale mam tych puddingów kupiłem sześć, bo były na promocji. cztery waniliowe, dwa y, takie orzechowe, bo nie było czekoladowych. Trzy takie skyry, też były na promocji. Teraz tak, tutaj widać y, Sprite'y, też były na promocji, Sprite'y zero przecinek jeden litr. W sumie wyszły mnie dwa w cenie trzech. W sensie trzy w cenie dwóch. Y, kupiłem sobie jeszcze takie piwko, bo miałem ochotę. I tutaj jeszcze jest mleko. Mi się tego nie chce wyciągać, bo wszystko teraz idzie do lodówki. I w sumie zaoszczędziłem dwie dyszki, więc git.
I ogólnie tak mój mindset się trochę zmienił. Tak staram się bardziej na poważnie już podchodzić do wszystkiego, do, do tego, co planowałem. Tak faktycznie uderzyć w te moje plany na wakacje, właśnie żeby schudnąć i tak dalej. Wiem, że teraz gadam tylko i, i gadam sam do siebie tak naprawdę. Kwestia jest taka po prostu, że dzisiaj nie mogłem sam sobie ugotować, nie wiem ile co miało kalorii, znowu e, nie, tych kalorii nie trakuję. Gdzie od jutra znowu zaczynam, no bo będę mieć wpływ, bo wiem co będę jeść po prostu. A ja nie lubię zgadywać, nie wiem czy ta pomidorowa miała, nie wiem, dwieście kalorii czy osiemset, bo tam właśnie była słodka. No może być jedno, może być drugie, nie wiadomo co jest w środku. No, no trudno jakby. No, a ostatnio i tak mam problem z jedzeniem, chociaż no dzisiaj ze słodkich rzeczy zjadłem i loda, i Principolo, ale na przykład kolacji nie mam takiej stricte, tylko mam taką kaszkę proteinową, bo je lubię. Chyba ma sto pięćdziesiąt kalorii takie, więc też nie ma tragedii, ale to jest cała moja kolacja. Gdzie kolacja zazwyczaj u mnie ma, nie wiem, pięćset sześćset kalorii, taka standardowa. No, no i jeszcze zrobiłem sobie rysunek. Rysunek wału, który muszę na uczelnię przynieść na piątek. I chyba sprawa, z którą miałem problem, się rozwiązała, więc też giga spoko właśnie z tą P Z-ką. I jutro nie idę na uczelnię i będę się tym zajmować właśnie. Tym całym złożeniem. Laptopa mam przygotowanego i dużo roboty mnie czeka. Chociaż myślę, że szybko to dosyć ogarnę. I potem po prostu będę musiał w środę pojechać wydrukować. Jak wydrukuję, no to już będzie z górki, no bo w środę, czwartek pewnie będę rysować sobie i już będę, już będzie tak naprawdę z górki.
No ale już wiem, że początek czerwca to będzie tragedia. Dobra, trzymajcie się, buźka. Mm. Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego maj. Dzisiaj jest wtorek, godzina dwudziesta pierwsza i co mogę powiedzieć? Jutro na uczelnię. Nie ma to jak zacząć od jutra. No w każdym razie dzisiaj z rana byłem na siłowni. Spałem sobie tam osiem godzin. Na siłkę poszedłem. Potem... No, ogólnie siłka bardzo fajnie wyszła. E, wracając, kupiłem sobie ziemniaczki e, na, na obiad. E, kalorycznie się dzisiaj zmieszczę, bo mam tysiąc siedemset bodajże, więc fajnie, bo znowu zacząłem to wprowadzać w życie, to, że pilnuję po prostu, bo mi tego brakowało. E, I w sumie potem się uczyłem, matmę robiłem, robiłem mm, jakąś tam pezetkę właśnie. To wszystko robiłem sobie, dokończyłem film, który wczoraj oglądałem, jak pezetkę robiłem. Więc tak jeszcze sprawozdanie zacząłem. Wszystko w sumie z takich rzeczy na uczelni to zrobiłem, co jest na duży plus. Napisałem przed chwilą skrypt. Yy, podjąłem dosyć ciężkie dla mnie kroki. Yy. I w sumie tyle. Tak naprawdę dzisiaj za dużo się nie działo, dużo właśnie siedziałem, uczyłem się i relapse, relapse, relapse w skrócie. No, a jutro mam, a jeszcze na, na Koloska jutro się uczyłem. Więc tyle, no. Nie ma co, nie ma co. I jestem zmęczony i pewnie dzisiaj szybko pójdę spać. No chyba, że się nagle obudzę. Jeszcze muszę książki sobie zamówić i, i tyle. I medytowałem z takich rzeczy. Nie czytałem planu, jakoś nie mogę się za to zabrać ostatnio, bo ten plan muszę zmienić. Mm, bo nie wierzę w to, co czytam, pomimo tego, że to ma sprawić, że będę w to wierzyć, to ja nie wierzę. I, i tyle, i tyle. No. Nie widać, że jakoś rewelacyjnie u mnie nie jest. No. Ale buźka, trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy środę dwudziesty drugi. A tak odnośnie dzisiejszego dnia. Wstałem sobie z rana, ogoliłem się. O, mam brudną rękę. Yy, No, ogoliłem się. Jak widać pewnie, może, nie wiem. E, potem z rana sobie zagrałem dwa mecze w Fifie, bo wstałem dosyć szybko. Pojechałem na uczelnię, na uczelni zdałem na piąteczkę modelowanie, potem miałem równania różniczkowe, to dwie godziny przepisywania z tablicy. Wróciłem, zrobiłem sobie obiad i nagrałem odcinek. No, zgubiłem słowo. No i teraz będę siadać do książki. Po książce, w sensie jeszcze kawę sobie zrobię, książkę, medytowałem z rana, kreatynę brałem i potem naleśniki zrobię, bo jajka muszę służyć po prostu. I w sumie tyle na dzisiaj. Naprawdę dzisiaj tak jestem wykończony, nie wiem czemu, ale no tak dzisiejszy dzień wygląda. I w sumie tyle. Jestem zadowolony, że odcinek nagrałem. Taki inny, więc, więc to też na pewno na plus. I trzymajcie się, buźka. Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy dwudziesty trzeci. Jest godzina dwudziesta prawie... Nie, już jest po dwudziestej drugiej. Udało mi się zrobić yy, tego złożenie na P Z. Cały dzień ją robiłem, w sensie tak z rana wstałem, poszedłem na siłkę. Po siłce robiłem złożenie, potem zrobiłem obiad, po obiedzie robiłem złożenie. Potem się przebrałem, pojechałem na kółko, na kółku siedziałem godzinę, wróciłem i kończyłem złożenie. I mam już je skończone, ale jutro idę sobie z nim do mojego no, wykładowcy i się spytam, czy wszystko jest git, a on powie albo tak, albo nie, że coś tam poprawić, to poprawię tam na miejscu i wtedy idzie to od razu do druku, bo mamy drukarnię naprzeciwko uczelni, więc giga spoko. No jestem wykończony ogólnie i przez siłownię i właśnie przez to, że cały dzień przed kompem siedzę. No i zaraz idę spać i tyle. Trzymajcie się, buźka.